Ale okazuje się, że nie zawsze człowiek ma taką radość z przeżywania obecności Pana Boga. Teresa dokładnie przeżywała coś takiego. Ona przeżywała chwilę oschłości. Ona stopniowo coraz bardziej rozumiała, że wiara w Jezusa to bardziej stała, stabilna, niechwiejąca się miłość niż zakochanie, które prędzej czy później odejdzie.
Nie myśl, że opływam w pociechy. O nie, moją pociechą jest właśnie to, że nie mam żadnej na ziemi. Jezus, nie ukazując mi się, nie dając mi słyszeć swojego głosu, poucza mnie w skrytości.
Właśnie lektura Słowa Bożego, a więc tam, gdzie jest wiedza miłości, jak sama mówiła, powodowała, że ona przezwyciężała swoją oschłość. Ona wielokrotnie przytaczała Słowo Boże po to, żeby pomóc sobie przezwyciężyć jakąś trudność. Święta Teresa przezwyciężyła swoją oschłość poprzez bezwarunkowe zaufanie Panu Bogu. Jak sama mówiła, wchodzę na drogę, która prowadzi mnie w samo centrum boskiego żaru, żaru miłości. Nauczyła się, że relacja z Panem Bogiem to jest relacja, kiedy człowiek zdaje sobie sprawę, że Pan Bóg obiecał, będę z tobą aż do skończenia świata. Wiara w Pana Boga nie jest stanem emocjonalnym. To zwyczajny sposób kontaktowania się z Panem Bogiem. Oczywiście, kiedy wchodzimy na drogę wiary, to wtedy przeżywamy wielkie emocje. Święta Teresa od Dzieciątka Jezus przeżywała bardzo głęboką emocjonalną łączność z Jezusem, ale Jezus, chcąc ją usamodzielnić, spowodował, że przeżywała stany oschłości po to, żeby jeszcze głębiej wrosnąć w Jego serce, po to, żeby ich wzajemna miłość była jeszcze większa. Święta Teresa chce Ci dzisiaj powiedzieć, że oto Pan Bóg mówi do Ciebie cały czas: idź, idź w drogę, stawiaj kroki nawet w ciemnościach, nawet kiedy są nawałnice, dlatego że kiedy Ty będziesz szedł, to ja będę Ci towarzyszył i to ja będę Ci projektował najlepsze rozwiązania na Twoje życie. Święta Teresa tak to rozumiała.